Obiega dzisiaj świat radosna wieść, powtarzana przez wszystkie języki świata, którymi ludzie się posługują, że Pan zmartwychwstał. Alleluja. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Z tą wieścią spieszymy do wszystkich, którzy są odbiorcami powołania charyzmatu salezjańskiego, jaki realizujemy przy ulicy Wodnej. Spieszymy, by powiedzieć: tak, Pan zmartwychwstał i przyniósł nam wszystkie potrzebne dary i łaski. Przede wszystkim dar pokoju, tak bardzo upragniony we współczesnym świecie, dar miłości, dar nadziei. Te wszystkie dary, one są nam niezbędne do tego, abyśmy pięknie realizowali swoje życie, aby ono poprowadziło nas do wieczności, do świętości, gdzie będziemy mogli razem ze zmartwychwstałym Panem zamieszkać w domu Ojca. Zatem niech to wszystko, co stanowi błogosławieństwo zmartwychwstałego Pana, zawędruje pod każdy dach, do każdego serca, aby wszyscy byli przepełnieni radością zmartwychwstania Pańskiego. Pięknych, radosnych świąt życzymy.